Cześć! Witam Was ponownie. Wracam z kolejnym tematem. E, dziś na tapecie gluten. <laughs> Ponieważ jest to kolejna rzecz, której nie jem, e, której unikam, e, gdyż e, okazało się, że e, mimo tego, że nie jestem uczulona na gluten, nie mam celiakii, tak mi się wydaje, przynajmniej nigdy nie było to zweryfikowane, sprawdzone, e, nie robiłam badań w tym zakresie, bo no nie miałam takich typowych objawów. Natomiast okazało się po odstawieniu glutenu i oczyszczeniu organizmu z niego i ponownym wprowadzeniu, bo tak jakby ja testuję, sprawdzam swój organizm w ten sposób. Zachęcam Was też do tego, żeby metodą takiego sprawdzania właśnie wyłączania produktów na jakiś dłuższy czas, czyli jakieś dwa trzy miesiące i później ponowne wprowadzenie danego produktu, tak jak wcześniej Wam opowiadałam o nabiale czy o, o mięsie, to ja to samo zrobiłam właśnie z glutenem. Odstawiłam, przestałam jeść pieczywo, przestałam jeść jakiekolwiek produkty mączne, czytaj też makarony, wszelkiego rodzaju kluski, kluseczki, pizze, placki, naleśniki, ciasta robione i kupowane w sklepie, bo jak piekę sama ciasto, to piekę je bezglutenowo. I nie z mąki bezglutenowej, takiej gotowej, tylko z mieszanki różnych mąk, które sama kombinuję, jak co z czym połączyć, tak? Bo mniej więcej już, już wiem, które mąki jak później tam jak wyrastają, czy tam jak, jak się zachowują, tak? Jedna się robi kruche, jedno twardnieje, jedno jest takie bardziej miękkie i tak dalej, więc już wiem mniej więcej właśnie jak łączyć różnego rodzaju bezglutenowe mąki. I robię produkty w domu sama bezglutenowo, tak? Czyli jak mam chęć na ciasto, to sobie je robię sama z mąki bezglutenowej. Staram się używać też zamiast cukru jakichś zamienników, zamienników w postaci ksylitolu. E, Okej, wracając do glutenu, więc ja nie jem glutenu i odstawiłam go na bodajże wtedy cztery albo pięć miesięcy. No oczywiście chleb jest smaczny yy, i ciągnie do siebie, tak? Zwłaszcza jak pachnie, jak wchodzimy do sklepu. Yy, więc yy, po bodajże właśnie chyba pięciu miesiącach postanowiłam zacząć jeść ciemne pieczywo. Nie białe wcale, nie białe, nie makarony, tylko ciemne pieczywo. Razowe nawet yy, i tego typu rzeczy, tak? Yy, I słuchajcie, ja przez dłuższy czas w swoim życiu uskarżałam się na takie dziwne bóle głowy, nawet zastanawiałam się, czy nie pójść do lekarza i nie, nie zrobić sobie tomografii komputerowej głowy, dlatego że miałam takie przeszywające bóle głowy, tak jakby mi ktoś igłę włożył z jednej strony i z drugiej strony i one tak mnie aż przy, No, tak jakby, no musiałam trochę tak, no takie dziwne bardzo uczucie, to jest w ogóle nietypowe, tak? Nie, nietypowy ból głowy, bo to nie było tak, że mnie po prostu przez cały dzień albo pół dnia bolała głowa, tylko to było takie właśnie ukucie, jakby mi ktoś taką grubą igłę włożył w głowę po prostu i puszczenie, tak? I w momencie, kiedy odstawiłam ten gluten, co prawda tego nie zauważyłam być może od razu, że przestałam mieć te bóle głowy, ale właśnie jak wróciłam po tych pięciu miesiącach do jedzenia pieczywa, samego pieczywa ciemnego, i po kilku dniach dosłownie, po kilku dniach, myślę, że nawet to nie był tydzień, e, przyszedł do mnie właśnie ten ból. I ja, ja stwierdziłam, o kurde, to dlatego mnie tak bolała głowa, bo faktycznie przez ten czas, kiedy tego glutenu nie jadłam, e, ta głowa mnie nie bolała. Nie miałam tych bóli głowy, takich ataków, tego, tego ukłucia takiego. I to ukłucie nie było tak, że to było raz na dzień, tylko ja potrafiłam mieć je seriami. E, kilka takich, na przykład, nie wiem, w ciągu dziesięciu do piętnastu minut, na przykład trzy razy mnie coś takiego ukłuło, tak? Aż musiałam tak po prostu się skulić. E, I jak, jak to zauważyłam po tym, jak przez kilka dni e, wprowadziłam z powrotem to sam, tylko pieczywo, nie jadłam, e, nie wiem, makaronów z powrotem i tak dalej, czyli nie wróciło, nie wróciły te wcześniejsze nawyki żywieniowe, tylko stwierdziłam, że e, powiedzmy z jakiegoś tam powodu, e, no myślę, że bardziej właśnie smakowego, tak? I tego ja wiem o tym, bo to jest bardzo trudne zrezygnować z, e, z mącznych rzeczy, bo e, to jest smaczne, to jest pachnące często, ale i też tam jest dużo cukru, a musicie wiedzieć, że cukier uzależnia. Stąd też bardzo trudno jest pozbyć się tego. Bardzo wiele moich osób, bardzo wiele moich podopiecznych osób, z którymi współpracuję, którym pomagam zmieniać nawyki żywieniowe, na samym początku twierdzi, że ze wszystkiego są w stanie zrezygnować, ale nie z chleba. Natomiast w bardzo łatwy sposób się to udaje. W momencie, kiedy ja odpowiednio prowadzę taką osobę i, i w zasadzie nie skupiam się na tym, żeby jej wyłączyć ten chleb i produkty mączne, tylko skupiam się na tym, żeby jej dać e, odpowiednie składniki odżywcze do diety, tak? A to ta chęć jedzenia prostych węglowodanów sama maleje. E, I de facto te osoby, które mi na początku mówiły właśnie, że ze wszystkiego jestem w stanie zrezygnować, nawet mogę nie jeść ziemniaków. <laughs> Tak często ludzie oczywiście uważają, tak, że trzeba przestać jeść ziemniaki, chleb, tam słodycze. E, więc wszyscy mi mówią, ja mogę nie jeść ziemniaków, ale chleb muszę. <laughs> E, natomiast właśnie dochodzi do tego w późniejszym czasie, oczywiście może to troszkę dłużej potrwać, ale też nie jedzą tego chleba. E, i czują się dużo lepiej, e, bo poza tym, że na przykład ja miałam bóle głowy, właśnie takie jak wam opisałam, to miałam też problemy gastryczne, Po na przykład dużej ilości mąki, czy tutaj na przykład po zjedzeniu pizzy, tam gdzie jest pod spodem też ten placek jest bardzo mocno, że tak powiem, ubrudzony mąką, to ja miałam, tak mi jeździło po brzuchu, że aż mi czasami było głupio, siedząc, nie wiem, na przykład ze znajomymi, kiedy zjedliśmy pizzę i, i mi po prostu zaczynało jeździć po brzuchu, tak? Więc ja miałam na przykład właśnie tak, problemy gastryczne e, związane z tym, czyli właśnie takie e, te, te jeżdżenie po brzuchu, tak zwane, e, jak to niektórzy mówią, e, że, że, gada, <laughs> że gada brzuch. E, I, no i głównie te bóle głowy, więc słuchajcie, jeżeli o mnie chodzi na przykład, to ja tak samo jak z mięsem zresztą, tak? Ja nie, ja nie mówiłam wam, e, czy też wprost nawet, jak próbowałam się poprawić, tak? Nie chodzi o to, żebyście zrezygnowali całkowicie z danego produktu, ale dobrze jest na przykład na jakiś czas go sobie wyłączyć, oczyścić organizm z tego, tak? Dlatego, że jeżeli są to toksyny, które jakby cały czas są dostarczane do, do organizmu, to organizm w pewnym momencie nie ma już możliwości siły do tego, żeby sobie z nimi cały czas radzić, tak? Jeżeli one są dostarczane okazjonalnie, to organizm ma możliwość zwalczyć to, poradzi sobie z tymi toksynami, tak? Natomiast jeżeli go zarzucamy cały czas, tak jakbyście, e, nie wiem, chcieli, e, wsadzili kogoś do dołka i cały czas mu sypali piasek i chcieli, żeby on się z tego piasku wygrzebał, tak? Wiadomo, że w pewnym momencie zasypiecie go tak, że on po prostu go zagrzebiecie żywcem, tak? Tu jest podobnie. Jeżeli będziecie, e, będziecie cały czas organizm zasypywać tym syfem, to organizm w pewnym momencie przestaje dawać sobie z tym radę. Zwyczajnie, tak? Więc, e, więc jeżeli od czasu do czasu pozwolicie sobie na coś niezdrowego, tak? Coś syfiastego, coś, co wam szkodzi. Oczywiście nie mówimy tutaj osoba, o osobach, które e, typowo mają nietolerancję, mają uczulenie i tego typu rzeczy. No te osoby po prostu muszą wykluczyć, koniec, kropka, tak? Bo mogą mieć naprawdę poważne reakcje. Natomiast jeżeli jest to osoba, która tak jak ja na przykład po prostu zwyczajnie ma nietolerancję spowodowaną e, tym, że jest tak duży natłok tych e, toksyn z jedzenia w ciele, e, to wystarczy ten organizm oczyścić, tak? Przez, tak jak mówię, dwa trzy miesiące w ogóle tego nie jeść, e, albo ograniczyć do minimum, a przy glutenie moim zdaniem najlepiej byłoby w ogóle go wyłączyć na ten czas, a później wprowadzać go sobie i jeść go od czasu do czasu, okazjonalnie, tak? Czyli zjem ten chleb na przykład, nie wiem, raz na dwa tygodnie, raz na miesiąc, tak?
Nawet, nie wiem, zwykły biały. Bądź pozwolę sobie zjeść raz na jakiś czas na mieście makaron, tak? Jakąś pastę. Albo wyjść ze znajomymi i zjeść tą pizzę, tak? Ale jeżeli ją będę jadła e, co drugi dzień normalnie w domu, tak? Albo wychodziła na miasto do, e, na jedzenie do restauracji e, i wybierała właśnie tą pizzę co drugi dzień, no to to już jest słabe dla naszego ciała i ten, to ciało będzie jakby ciężko, będzie mu ciężko funkcjonować. Natomiast jeżeli wychodzę ze znajomymi i najczęściej wybieram sobie, jeżeli oczywiście wychodzimy z tymi znajomymi często, tak? Bo jeżeli się spotykamy ze znajomymi co tydzień i na przykład jakby cały weekend, czy sobota, czy niedziela, to z różnymi znajomymi spędzamy, no to już jest słabo, tak? W sensie tego, żeby za każdym razem jeść coś niezdrowego, bo to już trochę sobie jakby całą tą e, drogę, którą zrobiliśmy przez tydzień, tak? I jedliśmy czysto, e, a codziennie przez dwa dni walimy tylko i wyłącznie syfiaste jedzenie, no to takie trochę jest kopanie sobie samemu dołka pod siebie, pod sobą, tak? E, więc e, jakby mówię o czymś takim, żeby jeść czysto, czyli wyłączyć te produkty, które nam szkodzą, które nam nie służą. E, natomiast e, okazjonalnie, czyli na przykład jeżeli faktycznie chodzę ze znajomymi co tydzień i każdy, na przykład i piątek, i sobota imprezuje, czy też nawet nie pijąc alkoholu, ale spotykam się ze znajomymi i jest, jemy na mieście, tak, no to staraj się, nie wiem, w ciągu całego tego imprezowania jeden posiłek zjeść taki słaby, a resztę jednak staraj się jeść tak samo czysto, jak jesz w tygodniu, tak? Napra- naprawdę bardzo fajnie twój organizm ci to e, odwdzięczy się, tak, za to. E, bardzo szybko poczujesz efekty, e, a efekty na przykład takie jak lepsze samopoczucie, więcej energii, mniejsze spadki energii w ciągu dnia e, i tak dalej, tak? Więc e, bardzo szybko zobaczysz efekty. E, I myślę też, że jeżeli e, zależy ci na dobrym samopoczuciu i zdrowiu swoim, to w pewnym momencie właśnie jak zobaczysz, jak tak naprawdę niszczysz całą tą swoją pracę, którą, którą włożyłeś przez tydzień, tak? Czyli jedząc czysto, starając się do pracy nosić sobie tam, powiedzmy, swoje pudełka, e, przygotowywać sobie posiłki, albo nawet sobie tam, nie wiem, e, dietę pudełkową zastosować, choć ja uważam, że one są słabe, e, bo nie są dostosowane do konkretnych potrzeb każdego z nas, tak? Nie są zindywidualizowane, tylko są do grup, także to jakby jest odrębny temat. Ale cokolwiek, tak? Jeżeli jesz czysto w ciągu tygodnia i, że tak powiem, spartolisz sobie to e, przez weekend i będziesz to robić za każdym razem, to odczujesz to, że to jest słabe, jeżeli ci zależy na zdrowiu i dobrym samopoczuciu. E, natomiast jeżeli ci nie zależy, to nawet pewnie tego nie zauważysz. Zresztą jeżeli ci nie zależy, to prawdopodobnie nawet nie oglądasz tego filmu. Więc e, Ale nawet jeśli myślisz o tym i na razie jeszcze Ci nie zależy na tym, ale oglądając moje filmy zaczniesz o tym myśleć, to bardzo fajnie, bardzo się będę z tego cieszyć, bo też o to mi chodzi. E, więc e, naprawdę zawsze testujcie na sobie, tak? Tak jak ja testuję na sobie, sprawdzam, co mi służy, co mi nie służy. Jeżeli mi to nie służy, to po prostu tego nie robię, nie jem. E, więc e, sprawdzajcie na sobie, weryfikujcie to, ale tak szczerze, tak? Szczerze ze sobą. Nie chodzi o to, żebyście, a dobra, zrobiłem to, coś tamtego i tak dalej, ale tak naprawdę nie wyciągnąłem z tego wniosków. Szczerze, wyciągnijcie wnioski, przyznajcie się przed sobą, tak, jak się czułem, kurczę, że nie wiem, zjadłem kebab na mieście, jeden, drugi, trzeci w weekend, bo tylko na tym bazowałem przez cały weekend, a przez tydzień cały dobrze się odżywiałem i kurczę, po prostu nie mogłem wyjść z toalety na przykład, tak? Przyznajcie się szczerze do tego, a nie oszukujcie się sami, że a nie, to tylko tak, a to może coś tam było nie tak w tym. Nieważne. Przyznajcie się szczerze, jeżeli oczywiście bardzo Wam zależy na tym, żeby się dobrze czuć, mieć dobre samopoczucie i zdrowie. Także w temacie glutenu, tak jak wspomniałam, ja przetestowałam to na sobie. Proponuję, przetestujcie też na sobie. Dajcie w komentarzach poniżej informacje, jak Wam przynajmniej, nie wiem, po tygodniu bez jedzenia glutenu, jak się czujecie, jakie czujecie już efekty, czy już czujecie efekty, czy uważacie, że jeszcze jest za krótko. Chciałabym, żebyście się podzielili ze mną tymi informacjami, bo bardzo mnie interesuje to, jak będziecie się czuć, jak to, co ja mówię do Was i, i wskazówki, które daję, jak na Was oddziałują, czy jest dla Was korzyść, czy nie. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam, życzę Wam miłego dnia, bawcie się dobrze i testujcie na swoim ciele. E, oczywiście <laughs> nie wszystko, ale e, takie podstawowe rzeczy, które, podstawowe produkty odżywcze, aby zweryfikować, czy one Wam służą, czy nie. Nie podejmujcie decyzji dlatego, że ktoś Wam powiedział, że e, tak zrobił, bądź powinniście tak zrobić Wy, bo być może dla Was nie będzie to miało znaczenia i różnicy, tak? Będziecie jedli gluten i będzie wszystko w porządku, a być może e, dla innych e, ta reakcja będzie od razu. Naprawdę, testujcie, sprawdzajcie na sobie, nie wierzcie nikomu na słowo od razu, nie przyjmujcie tego, że to jest na pewno pewnik dla Was również. E, sprawdzajcie i dawajcie mi znać na dole w komentarzach, e, jak to u Was wygląda e, i jakie są tego efekty. Będę bardzo wdzięczna i z przyjemnością będę czytać te Wasze komentarze. Do zobaczenia. Miłego dnia jeszcze raz. Pa!